Serwus, z tej strony Lukin. Dzisiaj wpadłem na taki pomysł, że może wybudujemy coś fajnego, bo tak w ogóle to jedyny pomysł, który mi przyszedł do głowy. Więc wybudujemy coś fajnego, coś zboczonego. Niektórzy już się pewnie domyślają, co to będzie. No a co do ostatniego parkura, to sami widzieliście, jak mi wyszedł. Parkour jest kompletnie nie dla mnie. Może jeszcze kiedyś nakręcę filmik z parkurem, jeżeli będą nowe, a na pewno będą, ale to tylko po wcześniejszym przygotowaniu, bo bez sensu jest takie przechodzenie parkura bez przygotowania, a w ogóle w moim stylu to nawet z przygotowaniem to nie wiem, czy mi fajnie wyszło. No dobra, przejdźmy do rzeczy. Moja budowla będzie na tej ścianie. Jest ona prosta, śmieszna, no i zboczona. Tak jak mówiłem, niektórzy już się pewnie domyślają, co to będzie. Niektórzy może jeszcze nie, ale jak nie, to zaraz się dowiedzą. Jest to bardzo prosta budowla. Zrobiłem ją właśnie na tej ścianie, aby mieć taki bardziej rozeznanie w kratkach, żeby się nie pomylić, żeby to wszystko w miarę ładnie wyszło. Zajebiście. Nawet Creative'a kaleczę. O. Może będzie taki większy. Nie, nie będę mówił. Nie będę mówił jaki to jest rodzaj, czy większy, czy większa, bo niektórzy mogą się domyśleć, co to będzie. Ale teraz już się niektórzy pewnie domyślili, co to będzie. <laughs> Może jeszcze większy. O, taki myślę, że będzie wystarczająca wielkość. Mam nadzieję, że jest to w miarę równo i się nie pomyliłem. Właśnie ta budowla, która jest obecnie teraz, już pewnie coś konkretnego przypomina. A jeżeli jeszcze nie przypomina czegoś konkretnego, to na pewno zaraz będzie przypominała. Kuźwa. O, teraz będzie, teraz trzeba usunąć. Muszę usunąć te klocki ze środka, żeby nie popsuć całej budowli. I nawet to, co teraz zbuduję, myślę, że zostanie na serwerze. Nie będzie to utworzone tylko na potrzeby tego odcinku, ale myślę, że będzie to na serwerze już na zawsze. Tak mi się wydaje. Dobra, tutaj damy nutkę <laughs> czerwonej wełny, aby to jakoś fajnie się kojarzyło. Nie powiem z czym.
Może jeszcze ubarwimy to zaraz z lekka wełną brązową, aby to pozorowały łoniaki. Tak, dobrze słyszeliście, łoniaki. Choć mogę i to nazwać włosami. No ale włosy łonowe wiadomo, gdzie się znajdują. Więc powiedzmy, że zaraz zrobię z brązowej wełny włosy. Dobra. Mam już w miarę skończone. O nie, nie, nie. Teraz, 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 teraz. Brązowa wełna. <laughs> Powiedzmy, że to będzie wyglądało w ten sposób. Może mi za bardzo ta budowla nie wyszła, ale na pewno przypomina to, co przypomina. <laughs> Tak, tak, na pewno przypomina. Jestem w 100% przekonany. Tak w ogóle to te włosy takie <laughs> trochę dziwne wyszły, ale okej. Dobra. Jeżeli ktoś nie wie, co to jest, to podpowiem. To, co każdy normalny facet nosi w spodniach. Tak. Krótko mówiąc, to jest kutas. <laughs> Dobra, zwariowany pomysł, wiem. No więc powiedziałbym, że to tyle, ale mógłbym jeszcze to trochę wydłużyć, ale nie wiem, w jaki sposób. Naprawdę nie wiem, w jaki sposób. Może zrobiłbym tutaj drzwi i byłby to sex shop. O! Dobra, już wiem. Przyszedł mi pomysł fajny w miarę, że tutaj może być zrobiony sex shop. Będzie to chyba bardzo dobre miejsce i każdy będzie wiedział, że to sex shop, jeżeli będzie wchodził właśnie przez <clears throat> takie, powiedziałbym, zajebiste drzwi. No ale sex shopu chyba teraz raczej nie zrobię, bo to by trzeba było trochę więcej czasu. My tego czasu niestety nie mamy, bo mamy ograniczoną długość filmu na YouTube. No więc, to tyle. Na razie się z wami żegnam. Do swidania.